Cześć! Jak po angielsku mówić o wymiotowaniu? Jakie są formalne słowa, a jakich zwrotów używamy tylko w gronie znajomych? Czy w angielskim są jakieś barwne zwroty na wymiotowanie, tak jak u nas bełtać, haftować, spawać? Porozmawiajmy o tym w siedemdziesiątym ósmym odcinku Naturalnie po angielsku. Zapraszam. Kwestia wymiotowania często poruszana jest w trakcie wizyty u lekarza. No w takiej sytuacji użyjemy raczej formalnego czasownika na wymiotowanie, czyli vomit. Wymowa amerykańska, w brytyjskiej vomit, vomit, vomit. Lekarz może więc nas zapytać: did you vomit? Wymiotował pan? Albo any vomiting? Jakieś wymioty? Są wymioty? Ale vomit może być też kluczem do okazania empatii, e, jakiegoś współczucia innemu człowiekowi. Załóżmy na przykład, że w czasie jazdy autobusem zrobiło nam się niedobrze, ale szlachetny współpasażer okazał nam wsparcie, mówiąc: proszę pana, naprawdę, jeżeli pan musi, proszę śmiało wymiotować. Proszę bardzo. Czyli it's okay. If you need to, then just go right ahead and vomit.
It's okay. If you need to, you go right ahead and vomit.
Ale vomit lub vomit to jest też rzeczownik, czyli wymiociny. Czasami w trakcie szalonych koncertów punk rockowych zdarzało się, że takie substancje pojawiały się na scenie, a w ekstremalnych przypadkach widywano nawet fekalia. No i punk rockowcy, wspominając takie epickie imprezy, mogą powiedzieć: o, lots of vomit, some fecal matter.
Uh, lots of vomit, some fecal matter.
Nieco bardziej potoczny czasownik na wymiotowanie to throw up. Dość obrazowe określenie, no bo jeżeli zwracamy zawartość żołądka tędy, to ona w jakiś sposób jest podrzucana ku górze. A mamy tu rzeczywiście throw, rzucać, i up, w górę, throw up. Nie jest to tak formalny zwrot jak kliniczne vomit, ale naprawdę bardzo standardowy, używany właściwie wszędzie poza rzeczywiście takimi formalnymi sytuacjami. Nawet u lekarza, jeżeli mamy przyjacielską atmosferę, throw up jest jak najbardziej okej. Ale throw up także może pokazywać potęgę ludzkiej dobroci. Odbieramy właśnie znajomego z imprezy, no współczujemy mu jego trudnego stanu, dlatego pełni empatii dajemy mu wybór. Grzesiu, Grzesiu, tu chcesz wymiotować? Czy chcesz wymiotować w samochodzie? Do you want to throw up here? Or do you want to throw up in the car?
You want to throw up here? You want to throw up in the car?
Podobne do throw up, ale już nieco bardziej nieeleganckie jest słowo puke. Już samo jego brzmienie zawsze kojarzyło mi się z paskudnością wymiotowania. To jest takie nagłe, takie szybkie, takie puke. Niedobrze się kojarzy. Ale nadal bardzo popularne słowo, szczególnie w kręgach znajomych, no po prostu nie powoduje zgorszenia. Niektórzy radzą, że dobrym sposobem na pozbycie się kaca jest zwrócenie tego, co jest w żołądku. Once you're hangover, jak już masz kaca, You just gotta puke. No to po prostu musisz zwymiotować.
I mean, once you're hungover, you just gotta puke.
Dość nieeleganckim określeniem wymiotowania jest barf. Jeśli więc chcemy w bardziej wulgarny sposób ostrzec pozostałych, że będzie wymiotowane, możemy powiedzieć: I think I'm just gonna barf.
No, I just think I'm gonna barf.
Te cztery słowa oczywiście nie wyczerpują tematu, bo określeń na wymiotowanie w angielskim jest więcej, ale myślę, że one są naprawdę bardzo popularne, wypada je po prostu znać. O jeszcze jednym powiemy na końcu, dość istotnym. A teraz przejdźmy do tych bardziej barwnych określeń na wymiotowanie. Tak jak po polsku mamy e, spawanie, bełtanie, haftowanie, żyganie jak kot. Tak po angielsku możemy użyć na przykład zwrotu lose one's lunch, czyli dosłownie zgubić swój lunch. Bardzo obrazowe po raz kolejny, zgadza się ze stanem faktycznym, kiedy wymiotujemy, szczególnie po lunchu. Jeśli na przykład oglądaliśmy film, który ma tak dużo krwawych scen, że aż chciało nam się wymiotować, to moglibyśmy powiedzieć na przykład tak: The movie was so gory that I almost lost my lunch. Film był tak krwawy, że prawie zwymiotowałem. Kolejne ciekawe określenie to yawn in Technicolor. Dosłownie ziewać w Technicolorze. Technicolor to była technika produkcji filmów kolorowych na początku dwudziestego wieku. One się charakteryzowały tym, że te kolory były bardzo nasycone, takie przejaskrawione wręcz. Dlatego dzisiaj Technicolor to przymiotnik, który oznacza między innymi coś właśnie takiego przejaskrawionego, bardzo kolorowego. No, a przecież to, co zwracamy z żołądka, no umówmy się, czarno-białe nie jest. Dlatego jeżeli wymiotujemy, to ziewamy właśnie w Technicolorze. E, można więc powiedzieć, wstała i puściła pawia. She stood up and yawned in Technicolor. A to, co wylądowało na podłodze, czyli bełt, to po prostu Technicolor yawn. And there was a Technicolor yawn on the floor. Inna kolorowa rzecz to mapa, map, a dodatkowo kontury kontynentów na niej bardzo często są nieregularne. Jeżeli więc porównamy mapę z wymiocinami, to dostrzeżemy bardzo wiele podobieństw. Dlatego jeżeli ktoś rzuca mapę, to wymiotuje. Throw a map. Można więc powiedzieć, kurczę, ktoś schaftował się na chodnik. Somebody threw a map on the sidewalk. Podrzucać coś to też toss, na przykład toss the pancake, podrzuć sobie naleśnika na drugą stronę. Ale toss oznacza też między innymi miotać czymś. Jeśli do tego dołożymy ciasteczka, cookies, to już wiecie, do czego zmierzamy. Jeśli ktoś miota swoimi ciasteczkami, to znaczy, że wymiotuje. Toss one's cookies. Ten gość tak cuchnął, że myślałem, że zwymiotuje. The guy smelled so bad, I thought I was gonna toss my cookies. I na koniec jeszcze coś bardzo ważnego. Zwrot to be sick. Dlatego, że on w Anglii znaczy coś innego niż w Stanach. To be sick w Anglii to po prostu wymiotować. To jest bardzo popularny zwrot. Jeżeli Anglik mówi I think I'm going to be sick, to znaczy będę wymiotował.
I think I'm gonna be sick.
Jeśli wymiotowałem mocno rano, to mogę powiedzieć I was violently sick in the morning. A w Stanach to be sick znaczy po prostu być chorym, na przykład mieć przeziębienie. I can't go to work. Nie mogę iść do pracy. Because I'm sick, bo jestem chory. I podobnie, jeśli w Anglii powiemy I feel sick, z feel, to znaczy, że mamy mdłości zasadniczo. No ale w Stanach to pojęcie jest szersze. I feel sick może oznaczać, że bierze nas choroba, źle się czujemy, może jest nam niedobrze. Także jest tutaj pewna różnica. To be sick, wymiotować w Anglii. To be sick, być chorym w Stanach. Podsumowując, wymiotować po angielsku to od najbardziej formalnego do najmniej vomit, throw up, puke, barf. Vomit, throw up i barf to jednocześnie też są wymiociny. Pamiętajcie też o zwrocie be sick. I was sick, w Anglii to oznacza wymiotowałem, a w Stanach byłem chory, na przykład miałem przeziębienie. No i mamy też kilka bardzo barwnych zwrotów. Lose one's lunch, yawn in Technicolor, uh, toss one's cookies albo throw a map. Na dzisiaj to wszystko. Oczywiście notatka w P D F-ie do tej lekcji z przykładami i z dodatkowymi jeszcze zwrotami na wymiotowanie jest na angielski z darkiem kropka p l w zakładce YouTube materiały. Tam też znajdziecie mój kurs angielskiej gramatyki, który szczerze polecam i widzimy się w następnej lekcji. Cześć.